Wszystkim cześć moi drodzy, w dzisiejszym odcinku z Amazonem S T, no czyli z Milanem Podlogą, gramy w grę pod imieniem Stumble Guys. Moi widzowie, mam dla was bardzo smutną wiadomość. Wywaliło mnie z mojego konta i musiałem grać na nowym koncie. Więc się nie dziwcie, że mam takiego słabego skina, a nie mojego złotego szkieleta. To nie moja wina, że mnie z konta wywaliło. Widzowie, to nie jest moja wina, że mnie wywaliło z konta.
Ja Łukasz, jeszcze się nie przywitałem.
Teraz...
Przywitałem. Dzień dobry, cześć.
No, miałem po... Ja już jestem na końcu, a ty?
Ja, ja już prze, ja przechodzę.
Bo ja przyszedłem.
Zaczekaj.
Ja nie zdążyłem.
Ja też nie.
Moi widzowie. szesnaście pozostałych, ale moi widzowie.
Wychodzimy.
Wychodzimy. Teraz nas powinno znowu połączyć do grupy. Wyczytanie. Dobra, ale ten skin u mnie jest szczęśliwy. O moi drodzy, reklama. Dombi. O nie, podrubla. Tak mi.
Ja, ja, teraz, ja teraz stworzyłem
Mhm.
i osiem, osiem, sześć,
Ja nie mogę jeszcze, mam reklamę, mam reklamę, mam reklamę. Okej, moi drodzy, teraz będę wpisywał.
osiem, sześć, cztery,
osiem, sześć, cztery,
siedem, trzy.
siedem, trzy i moi drodzy, dołączamy. I Amazon, i Amazon startuj.
Zagramy. No już wystartowałem.
No. O, będą same boty. Ja chcę, żeby ostatnie były tam, gdzie te takie bloki spadają. Ja zawsze dostaję na samej górze albo na drugim.
A te, te plastry takie, te plastry miodowe.
Tak. No, ja, ja je najlepiej zawsze przechodzę.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć os- osób mamy.
No. Tak, moi drodzy. O tak, moje ulubione!
Okej.
Ice Hecting. Ice Hecting. Ale to nie umiem tego trika specjalnego zrobić.
O.
Prawie, moi widzowie, mi się udał trik.
Ała! Nie, wypadłem za mapkę. Na pierwszym.
No widziałem, jak poleciałeś w kosmos.
No bardzo daleko poleciałem.
No tak zje zjeżdżasz i już. I takie no wiesz.
Moi drodzy, ja mam szczęście, bo ten skin mumii mi szczęście przynosi. No ten skin zombie, moi widzowie, mumii.
Ja mam aż...
Ktoś ma pszczółkę.
Ja mam cztery deptaków i sześć emotek.
Tak. Ła. No. A ja, ja mam tylko o takie chodzenia, to jest moje jedzenie jakieś dodatkowe, no bo wiecie. Skąd tam mnie wywaliło? E, tak, Amazon S T przed chwilą przeszedł, no bo widziałem, tak?
Mhm. Tak, przebiegłem.
Kiedy moi drodzy, ja oglądam jakiegoś e, gościa, który przeszedł i dawaj, siłacz, przejdziesz!
Ja oglądam jakiegoś... Ja oglądam żółtego typka.
Tak się, siłacz, przejdziesz! Tak mówi, ten siłacz przeszedł. Ja też żółtego typka, który ma czarną czapkę, tak?
Mhm.
I on nie przeszedł.
O nie! On jest dopiero na tych różowych kijkach.
No.
Na tych różowych balonach.
Nie, tylko nie.
Jesteśmy koło siebie.
No wiem, widzę. Amazon S T I C E N C pięć A Y S T A.
Ej, ale my jakoś tam...
Bo druga runda to bot, ale w sumie ja przeżyję.
My jesteśmy... Ja też.
Bo to są same boty.
Po, postaram się.
No, a to są same boty.
No.
Można rozpoznać bardzo łatwo po stumble. Po Stumbler. Jakieś tam numerki i imię. No kiedy poleci pierwsze, no właśnie.
O nie, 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 nie.
Nie! Amazon, moi, widz, moi widzowie, jak słyszeliście, Amazon S T odpadł.
Widzę cię.
Okay. O, Amazon S T się na...
Przeskoczy, przeskoczyłeś przed, przed, nad czerwoną biedronką.
No moi widzowie. Kolejny się już leje. No tak! Dawaj! Tak, moi widzowie, mamy to! Bo to były same boty.
O,
Tylko jeden jest, moi widzowie, prawdziwy gracz. Tak, co nam się teraz losuje? Block Dash!
o nie.
To są same boty, ja wygram. Tylko jeden prawdziwy człowiek, który jest nubkiem.
Dobra, ja się patrzę na ciebie.
Moi widzowie, ja chodzę prezencikami, bo to niedawno odblokowałem.
No, chodzisz prezentami i jesteś mumią.
No. No bo mi się to bardzo spodobało. To ubranko. Dobra, już trzy osoby aż, aż odpadły? No nie, moi widzowie, ja to muszę przejść. No, tam ostatnim, ja nie umiem żadnych trików robić. Na tym waszym Block Dashu. Są same, no wiecie, boty. Mi się tak, mi się tak wydaje.
Haha! Moi widzowie, zrobię to! Tak! Moi widzowie, mamy to!
I zapchnęła ci ścianka.
No, ale moi widzowie, jeszcze plus jedna koronka. Mam chyba siedem.
Mhm.
Czekaj, sprawdzę, czy na pewno, moi widzowie.
Ja mam pięć.
A ja... Bo ona mnie znowu dołącza do grupy. A moi widzowie, potem sprawdzimy. Dawaj. Znowu kolejna runda.
Ja się ciągle na ciebie patrzyłem.
No. To wszystko dzięki, że Amazon na się na mnie patrzył. A to jest dziwne, że tutaj kiedy biegniemy, to nie ma za nami jakichś kroków naszych.
No. dwadzieścia, dwadzieścia jeden.
O! No bo to już byli sami prosi, bo to tak szybko.
No.
Tak, moi widzowie. O, znowu!
Okej.
Chyba będzie to samo tempo.
No.
I znowu... Jacek. Nie, tak! Trik mi się udał, tylko nie zaskoczyłem na to coś. Bo na to nie skoczyłem, Amazon S T spadł w dół.
Mhm.
On ma też legendarne skiny, ale, ale ta mumia mi przynosi szczęście.
Ja mam dwa legendarne.
A ja mam, a ja mam jeden, tą kurę za pięć gemów. Ale, ale...
Indyka.
Indyka. A, weź, a wiecie czemu ja chodzę w mumii? Ta mumia mi szczęście przynosi. Dzięki niej ja bardzo dużo mapek wygrałem. A jeżeli bym nie miał tej mumii, to bym był nubkiem. Moi drodzy, ja będę pierwszy na mecie! Jej! Szukamy Amazon S T, patrzę się na ciebie. Niech przejdzie Amazon S T. Amazon S T. Czemu to masz takie dziwne imię Amazon S T? No Amazon, no S T to jest Stumble Guys, ale Amazon. Co jest ty, co je, czym jest ten Amazon? Tak! Szybko Amazon S T!
No.
Amazon S T. Nie zdążył, moi widzowie. Słyszycie, on wyszedł? Ale moi widzowie, ja jeszcze żyję. Jako teyntay osiem T E N T pięć A Y osiem. O, Canadian Slime. Dobra, moi widzowie.
Ja się zamieniam w pana, bo ten pan mi przynosi szczęście.
No, a mi tam mumia. Ja nie noszę legendarnych skinów, tylko mumię, no bo ona mi szczęście przynosi.
A mi, a mi ten pan przynosi.
No, super fan. On gra beze mnie na razie. S T A, no to jest Stumble.
Tumble dół z górą. Tumble dół z górą.
T, N, T, E, N.
N, T, a nie pięć, a osiem. Ale jest takie imię pięć, no to jest, no to jest w sumie fajne, prawda? Byłem pierwszy na mecie.
Jakiś gul-gul uży, używa emotek tych, tych. Kopania.
A, to nie jest kopanie, tylko wślizgnięcie się. O, nie, strażak nie doszedł, ale kurczak doszedł, moi widzowie. Tak, blok dasz, no to są same boty.
O nie! Nie znowu ten indyk walnął.
Moi widzowie.
Ale mnie to
O nie! Lost Stumble.
Oh no! Tak na ostatnią rundę?
Lost. Tak. Ale, ale dla mnie na ostatnią rundę to jest łatwe, to po pierwsze. Ja to... Nie mówcie, że ja tam dojdę. Jako pierwszy. Moi widzowie, no nie. Nie przejdę to jako pierwszy. Albo i... Moi widzowie, może dostanę farta. Nie. Nie dostanę farta. Gościu! Jakiś Stumbler Guys. Tak, moi widzowie. Dostanę! Albo nie. Albo... Nie dostanę farta. A może wszystko się może udać. Moi widzowie, nie! Tak! Moi widzowie, muszę to zrobić! Tak! Moi widzowie, dwie rundy pod rząd! Przeszedłem! Mi... Amazon Step, zrobiłem to! Ro... Znowu! Dobra, teraz ja tworzę grupę, ok?
Tak.
A mnie już dołączyło do grupy. To, to, to wpiszesz, proszę. Czekamy na Amazon S T, czekamy na Amazona S T.
Dobra, siedem,
Czekamy na Amazona S T. Moi widzowie, czekamy na
siedem, cztery, dziewięć, dwa, cztery. Cztery, dziewięć, dwa, cztery.
dwa. Tak, moi widzowie?
I dołącz i...
Jej. Moi widzowie, mam nadzieję, że znowu wygram, a, albo tym bardziej Amazon S T.
No bo ten, no bo ten skin Super Fun przynosi mi szczęście.
No, ona się ładuje.
Super fanie, wygraj to dla mnie. Jesteś super fanem.
Nie, no bo jest super. Ale to już, to już byli normalni gracze jacyś. Dobra, moi widzowie, ale ja takich wszystkich... Bam, bum, bara, bam, bum.
Okej. Okej.
Gdy to zrobiłem... O, ta mapka, on jest bardzo fajna jak na mnie. Co? Boci, o Amazon S T. Ej, ej, co boci? Tylko kilkanaście osób prawdziwych się wyrywają do przodu. A, wy, a, wy, a wiedziałem, że tu też jest zjeżdżalnia? Mój... Wyrywamy Amazon M S T się do przodu. Stój! Mówiłem.
Będę pierwszy na mecie.
Tak, Amazon...
Nie, drugi.
Nie.
Nie, pierwszy.
Nie, be...
No będę pierwszy.
O, super. Ja będę...
Jej.
Ja będę, moi widzowie, drugi. Uj! Wyszedł moi widzowie na metę. Kosmonaut przejdzie. Tak, moi widzowie. Patrzymy się. Jakiś Asemek D. Tak, Asemek D, Asemek D. Tak, Asemek D. I moi widzowie, tutaj kolejny kosmonauta doszedł. Tak.
No i jesteśmy znowu obok siebie.
No. No tutaj, zobaczcie.
I na, na, masz te, masz często um, stawia na, ko na końcu i razem.
U góry. No i razem. O tak!
O.
Druga mapa!
No.
Ale jeżeli druga mapa, to ja to przejdę. Jeżeli to przeszedłem jako ostatnia. Tak. Tak, moi widzowie. Idę na te łatwiejsze. Bo
Ja też. Ja na,
tutaj się da po prostu... Nie!
ja na to potrójne. Ja na to potrójne.
Nie, moi widzowie. Chyba mi się nie uda to przejść jako druga. Chociaż jako ostatnia się udało. Nie. Nie uda mi się, moi widzowie. A może... Ja zawsze wybieram tą łatwiejszą. Moi widzowie. Muszę to zrobić.
Okej.
Jestem na tych rękach. Mało piszona.
Jestem na...
Tak, moi widzowie. Nie, nie, kula, kula. Co? Stałem na kuli.
Ja stałem na kuli! I będę pierwszy. Jak zawsze. Jestem pierwszy. A, Amazon S T, dawaj! Szukamy Amazona S T. Amazon. Tak, Amazon S T, uda ci się! Stój! Nie, Amazon S T, Amazon S T, dawaj, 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 dawaj. Tak!
Szósty!
Amazon S T zmógł. Kto teraz będzie? Ja najdalej. Ja najdalej, no bo byłem pierwszy.
Teraz będzie jakiś farmer dojdzie.
Partner?
Tak, jakiś farmer doszedł.
Okej, moi drodzy.
Dobra. Jesteśmy dalej ze sobą. Teraz błagam ta, ta mapka z miodem.
Tak, bo ja ją przejdę.
Mapka z miodami miodu.
Budbasz!
Podbasz.
Ja jestem tutaj plosem. Mam to przejść do końca. Ale też...
Robi, dalej robimy wszystkie biedronki czerwone.
No, no czyli trzy, ja umiem. Spokojnie! Odpadłem jako pierwszy. Biedronka!
Biedronka nie ma ogonka.
Moi drodzy, patrzymy się na Amazonestę. Nie udało nam się teraz, szkoda.
A dla mnie to są bardzo wielkie szanse, bo ja te, bo ja te biedronki tak omijam. Przechodzę!
Brawo!
Jest!
O, ale tak się jak mam więcej koronek. Mam sprawdzić, ile mam w ogóle koronek. Moi drodzy, ile mam koronek? Sprawdziamy.
Otwieram. Zaczekaj.
Nieważne.
Ja wyszedłem. Wyszedłem. Dobra. Jaki kod? A, okej. Sześć koronek.
Teraz sprawdzę, ile ja mam.
Siedem.
Ile? Siedem.
Okej, czyli mi brakuje jednej koronki tutaj.
Kim, dobra, dołączyj do mnie.
Dobra. Dobra. Osiem, osiem, piętnaście, trzy. Osiem, osiem, piętnaście, trzy.
Okej, moi drodzy, Amazon S T już jest.
Jest. Okej, jestem. No, she did fish, and my booking up at my is my every time is my don't know up summer yes my famous, yes my famous.
Dobra, dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa.
trzydzieści, trzydzieści dwa. Ja startuję.
Okej. Dobra. Dobra.
Moi drodzy, ja bym bardzo chciał, moi drodzy, ja bym bardzo chciał basen.
Gramy.
No, znowu. Ale to jest, ale to jest moja ulubiona, więc się bardzo cieszę.
Aquapark jest najfajniejszy.
No, nie Block Dash.
Block Dash i Aquapark.
No, i ta z piaskiem.
No. Te kule mi się podobają, te siekiery,
No.
te, kol, te kolce.
Będę pierwszy! Moi widzowie, będę pierwszy!
Ja widziałam, ja widziałem legendę Lisa.
Nie! Moi widzowie. No nie, będę drugi. Ale tak czy siak.
No nie, oni blokują przejście.
Jak? A tak, jest milionami. Szybko szukamy Amazona S T. Amazon S T, gdzie ty jesteś?
Na metę doszedłem.
Tak, widzę Amazona S T. Przecież, czemu wszyscy są tak daleko? Wow. <laughs> Tak, wierzę w ciebie. Król. Moi widzowie? Tak.
Święty Mikołaj przegrał, bo widziałem świętego Mikołaja.
No ja też.
Święty Mikołaj przegrał. Jest!
Tak! Znowu! Chyba będziemy mieli to samo połączenie. Wiesz?
No. Jak będzie Bogdasz,
To ja po prostu oszaleję.
mama na wideo.
Takie moi widzowie. Okej. Ja już nie zwrócę na to uwagi.
Mm. Halo? No halo.
Kodek tam w porządku? Dobrze się czuje po tym leku?
Tak. Kiwnął mi głową.
Tak, moi widzowie, przechodzimy dalej.
Boli go głowa nadal?
Nie, bo kiwnął głową.
Lekko. Lekko.
Lekko, lekko mówi.
Tak, moi widzowie.
Dobra, pa.
Tak, moi widzowie. Może gra mi da szczęście. Nie, po prostu nie zwracajcie na uwagi, to mama Eryka zadzwoniła.
Ale jestem na, jestem na czymś tym, tym, To też jestem na Ja teraz
Nie! Mhm, już jestem na kamieniu. Jakiego ja mam farta?
ja, to, ja teraz jestem na pięściach.
Widzowie, ja to przeszedłem.
Ja teraz jestem na pięściach.
O, ja już przeszedłem. Widzowie, szukamy. Amazon S T! Tak, Amazon S T, zrobisz to! Amazon S T, tak, dawaj!
Pięć.
Szy- tak! Szybko, Amazon S T! Zrobisz to! Tak!
Ósmy!
Wiem! Amazon S T to zrobił! Czyli inaczej mi dam podłogę na Robloxie.
Ostatni byłem!
Jakiego ty musiałeś mieć farta, bo tam były dwa boty. I, do, i co, i co, i co? Pine Splash! Ja chyba jako pierwszy dojdę.
Paint Splash. A to jest ostatnia mapka.
Wiem. Nie!
Padłeś. Widziałem.
No raczej nie dojdę do końca. Chciałem powiedzieć.
Dobra. Jestem na prowadzeniu. Tak na razie.
To ja teraz będę na prowadzeniu. No nie, moi widzowie. Amazon S T, możesz mi dać proszę wygrać.
Nie, bo ja mam sześć dopiero koronek.
A ja mam siedem, no co, co to daje, że no jedna koronka więcej.
No po prostu to... To nie to...
Nie.
O nie.
Amazon S T. Moi widzowie.
Nie! Włodek, nie rób tego! Super! Po prostu fajny z siebie kolega.
No co, może ja też chcę przejść. Tak, moi widzowie. Dum. I znowu dołączyć do grupy. Tak, moi widzowie. Widzowie, na tym się kończy nasz odcinek. Wszystkim pa pa!